Ostateczne rozstrzygnięcie w sprawie, która przez lata budziła emocje zarówno w świecie politycznym, jak i wśród opinii publicznej, zapadło 20 grudnia 2023 roku. Sąd Okręgowy w Warszawie, pełniący rolę sądu drugiej instancji, wydał wyrok skazujący na kary pozbawienia wolności osoby zaangażowane w działania operacyjne związane z tak zwaną aferą gruntową. Najsurowsze wyroki otrzymali Mariusz Kamiński oraz Maciej Wąsik, których skazano na 2 lata więzienia. Dwaj pozostali oskarżeni, będący niegdyś wysokimi rangą urzędnikami, zostali uznani winnymi i skazani na rok pozbawienia wolności. Zarówno Kamiński, jak i Wąsik uważają jednak, że w ogóle nie powinni stanąć przed sądem, a tym bardziej usłyszeć jakiegokolwiek wyroku, gdyż według nich sprawa została zakończona już w 2015 roku na mocy aktu łaski podpisanego przez ówczesnego prezydenta Andrzeja Dudę. Afera gruntowa, określana przez media jako jeden z największych skandali korupcyjnych tamtego okresu, miała swój początek w 2007 roku w czasie rządów Koalicji Prawa i Sprawiedliwości, Ligi Polskich Rodzin oraz Samoobrony. Wydarzenia związane z tą sprawą przybrały niezwykle dynamiczny obrót, a ich konsekwencje odcisnęły piętno na całym układzie politycznym. Największe zamieszanie wywołała decyzja premiera Jarosława Kaczyńskiego, który odwołał ze stanowiska ministra rolnictwa oraz wicepremiera Andrzeja Leppera. Decyzja ta stała się początkiem końca rządzącej koalicji, co ostatecznie doprowadziło do przedterminowych wyborów parlamentarnych. Cała sprawa zaczęła się od doniesień, które pojawiły się w mediach. Opisywano wówczas przypadek dwóch biznesmenów, którzy rzekomo chwalili się, że są w stanie odrolnić dowolną działkę w kraju, oczywiście za odpowiednią opłatą. Wykorzystując te informacje, funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego postanowili przeprowadzić prowokację operacyjną, mającą na celu udowodnienie, że faktycznie mamy do czynienia z procederem korupcyjnym. Agenci specjalnie podstawieni do tej operacji udawali przedsiębiorców ze Szwajcarii i skontaktowali się z podejrzewanymi o korupcję mężczyznami. Pod pretekstem inwestycji zaproponowali im przekazanie łapówki w zamian za pomoc w odrolnieniu działki położonej w Montowie. Plan, który początkowo wydawał się dopracowany w najdrobniejszych szczegółach, nie przebiegł jednak zgodnie z oczekiwaniami służb. W pewnym momencie do funkcjonariuszy zaczęły docierać informacje wskazujące, że osoby, przeciwko którym prowadzona była operacja, zostały o niej uprzedzone. Oznaczało to, że nastąpił tak zwany przeciek, który uniemożliwił skuteczne zakończenie akcji. Wewnętrzne śledztwo doprowadziło do podejrzeń, że informacja o operacji mogła wypłynąć na najwyższym szczeblu, co doprowadziło do natychmiastowej dymisji ministra spraw wewnętrznych i administracji Janusza Kaczmarka. Mimo że sama prowokacja operacyjna nie zakończyła się w sposób, w jaki zakładano, śledczy zdobyli inne informacje, które przyczyniły się do rozwoju sprawy. Funkcjonariusze odkryli, że część pieniędzy oferowanych jako łapówka miała trafić do prominentnych polityków, w tym do Andrzeja Leppera oraz Janusza Maksymiuka, jednego z czołowych przedstawicieli Samoobrony. Dodatkowo podejrzewano, że jeszcze jedna osoba mogła być zamieszana w całą operację, jednak jej tożsamość nie została wówczas ujawniona.
Finalnie agenci zdecydowali się na przekazanie tzw. kontrolowanej łapówki w zamian za decyzję o odrolnieniu działki na Mazurach. Procedura ta miała odbyć się w Ministerstwie Rolnictwa, którym wówczas kierował lider Samoobrony. Skandal związany z aferą gruntową miał długofalowe konsekwencje polityczne. Nie tylko doprowadził do upadku koalicji rządzącej i przyspieszonych wyborów, ale także rzucił cień na działalność służb odpowiedzialnych za walkę z korupcją. Choć działania Centralnego Biura Antykorupcyjnego miały na celu ujawnienie nieprawidłowości w administracji państwowej, to kontrowersje wokół prowokacji oraz podejrzenia o przeciek sprawiły, że sprawa stała się bardziej skomplikowana. Z jednej strony ujawniono mechanizmy korupcyjne na szczytach władzy, z drugiej jednak pojawiły się pytania o legalność i etykę metod stosowanych przez służby specjalne. W kolejnych latach sprawa wielokrotnie wracała na pierwsze strony gazet i stała się jednym z tematów budzących największe emocje w polskiej polityce. W momencie, gdy afera gruntowa wstrząsała polską sceną polityczną, Mariusz Kamiński pełnił funkcję szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a jego bliski współpracownik Maciej Wąsik zajmował stanowisko zastępcy. To właśnie ich rola w tej sprawie sprawiła, że w 2009 roku zostali formalnie oskarżeni o przekroczenie uprawnień i popełnienie przestępstw przeciwko wiarygodności dokumentów. Zarzuty te wynikały z metod operacyjnych zastosowanych przez CBA w trakcie prowokacji wymierzonej w osoby podejrzewane o korupcję. Sąd pierwszej instancji w marcu 2015 roku wydał wyrok skazujący, orzekając wobec obu polityków kary 3 lat pozbawienia wolności. Była to jednak decyzja nieprawomocna, co oznaczało, że skazani mieli możliwość odwołania się od niej. Sytuacja nabrała nowego wymiaru, gdy w listopadzie tego samego roku, czyli jeszcze zanim rozpatrzono apelację, nowo wybrany prezydent Andrzej Duda zdecydował się zastosować wobec nich akt łaski. W jego przekonaniu działania podjęte przez CBA były uzasadnione i służyły wyższemu celowi, walce z korupcją na najwyższych szczeblach władzy. Dzięki tej decyzji Kamiński i Wąsik mogli czuć się wolni od konsekwencji prawnych. Nieoczekiwanie jednak 2 lata później, w maju 2017 roku, Sąd Najwyższy wydał uchwałę, w której uznał, że akt łaski zastosowany w tym przypadku nie wywołuje skutków prawnych, co oznaczało, że sprawa powinna być kontynuowana. Do całej sprawy odniósł się również Trybunał Konstytucyjny, który przedstawił odmienną interpretację prawa łaski. Według jego orzeczenia prezydent ma prawo nie tylko ułaskawiać skazanych, ale także stosować tak zwaną abolicję indywidualną, czyli interweniować w toczące się postępowanie karne, nawet przed wydaniem prawomocnego wyroku. Zdania nie podzielił jednak jeden z sędziów orzekających w tej sprawie, Leon Kieres, który jako jedyny został powołany do Trybunału jeszcze przed 2015 rokiem.
Wskazywał on na niebezpieczeństwo związane z tak szeroką interpretacją prezydenckich uprawnień. Ostateczne rozstrzygnięcie tej kwestii nastąpiło w czerwcu 2023 roku, kiedy to Trybunał Konstytucyjny na wniosek marszałka Sejmu ponownie odniósł się do sprawy prawa łaski. Orzekł, że wyłącznie prezydent może decydować o jego zastosowaniu, a jego decyzja ma charakter ostateczny i nie podlega kontroli ze strony sądów. Co więcej, Trybunał uznał, że Sąd Najwyższy nie ma kompetencji, aby podważać akt łaski wydany przez głowę państwa. Z tym stanowiskiem nie zgodziło się jednak dwóch sędziów, Piotr Pszczółkowski oraz Michał Warciński, którzy przedstawili zdania odrębne. Kilka dni po wydaniu tego orzeczenia Sąd Najwyższy podjął decyzję, która całkowicie zmieniła bieg wydarzeń. Uchylił wcześniejsze postanowienie o umorzeniu postępowania i skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia przez Sąd Okręgowy. W uzasadnieniu wskazano, że Andrzej Duda zamiast skorzystać z możliwości abolicji indywidualnej, zastosował klasyczne prawo łaski, które nie może być stosowane wobec osób, które nie zostały jeszcze prawomocnie skazane. Ostatecznie w grudniu 2023 roku sąd wydał prawomocny wyrok, w którym stwierdzono, że Mariusz Kamiński, Maciej Wąsik oraz dwóch funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego, działając w 2007 roku, przekroczyli swoje uprawnienia, prowadząc operację wymierzoną w ówczesnego wicepremiera i ministra rolnictwa Andrzeja Leppera. Wyrok ten wywołał ogromne zamieszanie w świecie politycznym. Zwolennicy Kamińskiego i Wąsika uznali go za bezpodstawny atak na osoby, które przez lata walczyły z korupcją, natomiast ich przeciwnicy podkreślali, że nie można stosować nielegalnych metod nawet w imię szczytnych celów. Jednocześnie orzeczenie sądu otworzyło nową furtkę dla rodziny zmarłego Andrzeja Leppera. Przed śmiercią, która nastąpiła w 2011 roku, były lider Samoobrony miał status pokrzywdzonego w postępowaniu. Oznaczało to, że jego spadkobiercy mogli ubiegać się o odszkodowanie z Funduszu Sprawiedliwości. Pomimo tego Ministerstwo Sprawiedliwości odmówiło wypłaty jakichkolwiek środków, uzasadniając to faktem, że sprawa była związana z działalnością operacyjną służb specjalnych, a nie z osobistymi stratami rodziny Leppera. Syn polityka, Tomasz Lepper, postanowił jednak nie poddawać się w walce o odszkodowanie. Złożył pozew do sądu, domagając się 5 milionów złotych zadośćuczynienia. Roszczenie to skierował przeciwko Mariuszowi Kamińskiemu, Maciejowi Wąsikowi oraz dwóm pozostałym osobom skazanym w sprawie afery gruntowej. Twierdził, że działania CBA wyrządziły jego rodzinie ogromne szkody i miały bezpośredni wpływ na dramatyczne wydarzenia, jakie później nastąpiły w życiu jego ojca. Sprawa ta wciąż pozostaje nierozstrzygnięta, ale już teraz widać, że będzie jednym z najgłośniejszych procesów dotyczących politycznych afer ostatnich dekad.